Powiedzieć, że masz najpiękniejsze uszy, jakie kiedykolwiek widziałem u kobiety. No naprawdę są takie, że chciałbym być twoimi słuchawkami.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Aż się zakochać można.
Dziękuję, bardzo miło.
No.
I'm sorry.
You have the most beautiful neck uh, when I ever seen in my life.
Oh, thank you.
Yes, really, I wanna be your head.
Oh, okay, thank you.
Okej, bye. Muszę panu powiedzieć, że nigdy nie wiedziałem, żeby ktoś tak dobrze prowadził rower jak pan.
<laughs> A jak można dobrze prowadzić rower?
No tak fajnie po prostu widać, że sprawnie, że pan jakby się z tym urodził po prostu.
Z prowadzeniem roweru. Zamiast jeździć, to ja umiem prowadzić.
Takie. No dokładnie tak.
No coś trzeba w życiu umieć, nie?
No pewnie, powinien pan uczyć i kursy z tego robić.
No może to jest sposób na biznes.
Najlepsza skóra, jaką kiedykolwiek widziałem u człowieka. No jest, widać, że jest zadbana, delikatna, najlepsza. Pan ma najlepsze nogi, jakie kiedykolwiek widziałem u faceta.
<laughs> Dzięki.
No. Nie jestem gejem, ale dla pana mógłbym zostać. Muszę ci powiedzieć, że masz... Uh, you have the most beautiful nose like I ever seen in my life.
Thank you.
It's the very most beautiful. Ej, muszę ci powiedzieć, najlepszy wąs, jaki kiedykolwiek widziałem. Najwspanialszy.
He doesn't speak uh, Polish.
E, beautiful mustache.
Sorry. Thank you very much.
Really, really, I'm not gay, but I can be special for you.
<laughs> I'll keep it in mind.
Okay, bye. Słuchaj, chcę ci powiedzieć, że jeszcze nigdy nie widziałem takiej pięknej dziury, jakiej ty masz. Najlepsze dziury w spodniach. Tak naprawdę to my taki film nagrywamy z nieukrytej kamery, jak mówimy ludziom dziwne komplementy.
O, no właśnie, no właśnie.
A, okej.
Ale, ale ma ładne ręce, trzeba przyznać.
No, no tak. No knykcie są piękne, wspaniałe. Tak. Ale super reakcja była. Można z wami scenki użyć w filmie?
A nie ma problemu, dopóki ładnie wyglądamy na kamerze.
Można, pewnie, że można.
My tylko ładne kobiety wybieramy.
Wiadomo.
Lukastv, zobaczcie sobie.
<laughs> Dobrze.
Może pozdrowić, chcecie powiedzieć coś?
Dobrze.
O, cześć, muszę ci powiedzieć, że masz najładniejszą mamę, jakie kiedykolwiek widziałem. Najlepsza jest ze wszystkich mam dzisiaj, które zobaczyłem. Muszę panu powiedzieć, że ma pan bardzo ładną córkę.
To nie jest moja córka.
A, to wnuczka, to jeszcze lepiej. Oj, muszę ci powiedzieć, że masz bardzo ładną córkę. Na, najładniejsza...
Że stary, nagrywasz?
Nie, tak po prostu.
O tak po prostu.
No.
Wygląda na córkę moją.
A co, wnuczka? Jeszcze lepiej.
Ej, a skąd nagrywasz?
Nie wiem, tam, tam i tam, ze wszystkich świata stron.
Poważnie? Ej, dobrze się chyba kamerzysta dzisiaj.
No tak.
Nie no, znam kanał, stary.
Wiesz, są drzewa, a no spoko.
Znam kanał. Ale fajnie, fajnie było spotkać.
No dobra, no <laughs> spoko. Taki początkujący kanał, no.
No, wiem, wiem, wiem.
A tam, co tylko? To co można użyć?
Ja nie wiem, no to to wy, wy jesteście moimi dziećmi, to musicie
Mi obojętnie, jak
No, dzie dzieci, ma mama jest tam.
zadecydować. Nie wiem, ja myślę, że jeżeli będzie zasłonięta twarz, to w sumie może.
U ciebie zasłonić. A tutaj może być?
Tak, ja poproszę. No u mnie zresztą... Nie.
No i dobrze, no najlepsze.
Niech przynajmniej stwierdzą, czy jestem stara rzeczywiście, czy nie.
<laughs> Spoko, to miłego. Cześć. Tak naprawdę to dzisiaj taki, taki filmik nagrywamy, jak daję ludziom komplementy takie różne.
A.
No, a można by z wami scenki użyć w filmie?
E, nie ma problemu, no.
A no to fajnie, lukastv, zobaczcie sobie.
Dobra.
Fajnie, to miłego wieczoru, cześć. Hej, muszę ci powiedzieć, że piękne oczy.
Mam okulary, jak to widzisz?
A to okulary są. Chwila i od razu czuję, że to jest to. No tak. O, dobra, tak naprawdę to taki film nagrywam, jak daję ludziom takie dziwne komplementy.
Nie wiem, czy cię nie oglądałam w takim razie.
A może się oglądaliśmy?
Może. No.
lukastv, taki kanał początkują.
Tak, no.
O, widzisz?
Na początku.
A można scenki z tobą użyć? W filmie? Jakby się nadawała? No to elegancko, to fajnie, to miłego wieczoru. Pa! Ale super reakcja. Można by z panią scenki użyć w filmie?
W jakim filmie?
No, taki film na YouTube, jak z ludźmi tam mówimy różne rzeczy, takie komplementy różne. No tak.
Dobrze, że to był taki komplement.
No tak. No różne są. Nie, no takie no, wybieramy tylko najładniejsze, najbardziej pozytywne.
Dziękujemy.
No, lukastv, taki kanał.
Dobrze,
To jakby się nadawało, to można użyć? No i super. To mi... Szukam, mapa też nic nie działa.
Zgubiłem się i pewnie jestem.
Panie, ja też amfiteatru też szukam takiej restauracji, też nie ma. Cholera wie pani.
A tak y, możemy zrobić zdjęcie.
No można zrobić.
Tak?
No spoko.
Świetnie. Super.
Mhm.
Z moim fanem. Z moim fanem.
Co, zatańczymy? Nie? O, no. Zdarza się czasami.
Poznałam. Tylko nie pamiętam, jak się nazywasz. Janusz. Ja...
Janusz, tak, cebula.
Tak? Cebula. Oglądam czasami.
O, super, cieszę się bardzo.
No. Poznałam. Jestem pierwszy raz, znaczy teoretycznie trzeci, ale no tak na jeden dzień zajechałam i jakąś nawet sławną osobę zobaczyłam.
Tak? Tak, kogo spotkałaś?
No ciebie.
Mnie?
No.
Skąd? Jak ja tam sławny jestem.
Nawet po głosie, to, to jesteś ty.
A skąd jesteś?
<clears throat> Wrocław.
O, to bliziutko w sumie.
No. Pięć godzin pociągiem.
Pięknie bym powiedziałem, a jak godzina samochodem.
Nie, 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 pięć godzin też samochodem.
Tak?
No.
Myślałem, że to bliżej jest.
Nie. Ja teraz byłam w Białymstoku i stwierdziłam, że zajadę na Warszawę na jeden dzień.
No i co tu robisz?
E, zwiedzam słynne miejsca.
Sama?
Sama.
Ja tak samo sam spo- poglądam na smutne, smutny los ludzi.
<laughs> Całe życie.
Na przykład.
Skazali się troszeczkę.
Ta, oni jeszcze nie wiedzą. Dobra, ja pójdę, powiem mu. E, tak naprawdę to ja taki filmik nagrywam i ludziom takie dziwne komplementy daję.
No, spoko.
No, <laughs> ale fajna reakcja. Można scenki użyć z tobą?
Tak, jasne.
To fajnie. Lukas T V, zobacz sobie. Miłego dnia. Hej. Cześć.
Cześć, przepraszam, nie szukam nikogo, dziękuję bardzo.
A z kogo? Ja też nikogo nie szukam. Co ty myślisz? Od razu szukam. Powiedzieć, że macie najpiękniejsze pępki, jakie kiedykolwiek widziałem.
A ty jesteś z YouTube'a, tak?
Ja z Lublina.
Z YouTube'a. <laughs> Ola, przestań, chodź. Ja wiem, ja pamiętam.
Z Lublina jestem.
A co, mamy fajne?
No pępki.
Pępki?
No.
Nie widać mojego pępka. No właśnie. Czy to jest gdzieś nagrywane?
Ty nie pamiętasz? Hmm, na żywo.
Na żywo.
Tak.
Dobra, chodźmy się. To ja pozdrawiam.
No pozdrawiam też. Wow. Powiem ci, nigdy nikomu tego nie mówiłem, a naprawdę widziałem przez moment i świetnie pedałujesz.
A ja cię znam.
Wspaniale.
Ja też cię znam, super.
<laughs> No dobra. No dobra, to miłego dnia. To, to taki prank, takie dziwne komplementy mówię. Naprawdę to ja takie, takie filmiki nagrywam, tak że dzisiaj komplementy ludziom mówię. Ale super reakcja.
No tak, prawie zawału dostałam i mini udar, ale spoko.
A to było warto.
Trochę adrenaliny, dokładnie.
Adrenalina zrobi swoje, tak. Lukastv zob...
No i zobacz, jaka szczęśliwa teraz.
No właśnie.
Ja to jest śmiech nerwowy. Zestresowałam się.
A to trzeba się przyzwyczaić, bo to początek emocji dopiero jest dzisiaj.
No, czy ja wiem?
A widzisz, dobrze się wieczór zaczyna.
No właśnie, jak tak się zaczyna wieczór, to wiadomo, że będzie fajnie.
No dobra, no akurat idziemy na pomost.
O!
Zbieramy, no może będzie jakaś impreza, no to może rzeczywiście.
No może się coś będzie. Lukastv, zobacz sobie.
Jak?
Lukastv.
Dobra, zobaczę.
Szukaj, szukaj filmiku ze swoim udziałem.
O, jakaś scenka.
<laughs> I pomachaj panu.
O, tu możesz pomachać, pozdrowić może kogoś chcesz. No dobra. To miłego wieczoru.
Nikogo nie pozdrawiam.
Wow, ale macie fajne balony.
Pan jest tym tiktokerem. Ja pana znam.
Nie, skąd?
No, znamy pana.
Nigdy w życiu. Nie, ja nie, mnie, mnie mylą często z jakimś gościem, nic takiego.